Widzę, że już prawie, prawie jesteśmy zorganizowani. Wyciszamy się. Bardzo serdecznie witam wszystkich na uroczystym zakończeniu roku szkolnego 2012-2013. Zanim rozpoczniemy oficjalnie swoje uroczystości, powiem Wam, że nie jesteśmy jeszcze w komplecie, bo brakuje najważniejszych osób w tym momencie, mianowicie naszych absolwentów. Bardzo proszę wychowawcę o uroczyste wprowadzenie absolwentów tegorocznej Szkoły Podstawowej imienia Komisji Edukacji Narodowej w Strzelewie. Rok szkolny 2012-2013 szczegółowo, zanim pożegnamy absolwentów, bo jeszcze tak naprawdę nie jesteście pełnoprawnymi absolwentami, czeka Was jeszcze jeden, myślę, że miły obowiązek, a mianowicie ślubowanie, które jest tradycją w naszej szkole. Będziecie ślubować godne reprezentowanie nas. Szkołę Podstawową w Strzelewie. Dziękuję nauczycielom i wszystkim wychowawcom za trud włożony w moje wychowanie i wykształcenie. Przyrzekam godnie reprezentować imię szkoły. Serdecznie witam księdza proboszcza, <laughs> księdza Piotra Jakubowskiego.
No i Was serdecznie wraz z wychowawcami, którzy siedzą tam razem z Wami w tym roku, wychowawcę klasy pierwszej panią Danutę Sudak, wychowawcę klasy drugiej panią Bognę Młodziankiewicz, wychowawcę klasy trzeciej panią Bernadetę Nikodem, wychowawcę klasy czwartej pana Romualda Wiśniewskiego, wychowawcę klasy piątej panią Paulinę Jankowską i wychowawcę klasy szóstej pana Andrzeja Kłaczka. Witam też serdecznie wszystkich rodziców, którzy tutaj chcą być z nami, są z nami. Jestem bardzo dumna, że jesteście, że wspieracie nas i swoje dzieci tym tutaj, tą obecnością waszą. No i was, moi kochani, jeszcze raz serdecznie witam na naszej uroczystości. Myślę, że taka bardzo oficjalna część już jest.
Tworzą środowisko szkoły w Strzelewie. Serdecznie wszystkich pozdrowić i życzyć po prostu udanych, świetnych, świetnych wakacji. To jest miły dzień, ten koniec roku, bo otwierają się przed nami wakacje. Wszystkie mosty. Mam nadzieję, że będzie w dalszym ciągu funkcjonował środowisko. Serdecznie Ci gratuluję, no bo to jest jednakowoż osiągnięcie 31 lat pracy z dobrym rezultatem i odchodzenie na emeryturę w dobrej formie to jest całą pewnością sukces.
A żeby tak jeszcze podsumować i utwierdzić to, że wójt ma rację, bo wójt zawsze ma rację, umówmy się, to wracając do mojego wstępu, to, że corocznie przyznajemy tytuł przyjaciela szkoły, ktoś, kto pracował 30, ja zaraz będę płakać, ktoś, kto pracował 31 lat, zasługuje na ten tytuł.
Jest mi ogromnie miło w tym uroczystym dniu dla moich absolwentów, dla społeczności całej szkoły, jak i zakończenie roku. Również dzisiaj słowa zostały skierowane do mnie. Serdecznie za to dziękuję. Obiecuję, że szkoła w Strzelewie była, jest i zawsze będzie dla mnie.
W tym roku naprawdę zacieśniliśmy współpracę z parafią i ja bym chciała, żeby tak było dalej, żeby nas ksiądz prowadził i wspierał i pomagał w naszych żłóbek, nasze kiermasze, loterie. Myślę, że to jest wspaniała sprawa. Dziękujemy serdecznie za przyzwolenie, za to, że ksiądz jest z nami i nas wspiera.
Ósmy, także jest to już też tradycja naszej szkoły, przyjeżdżają do nas goście, przyjeżdża pan leśniczy. Kiedy tylko chcemy, to możemy się gościć. Pan Andrzej sponsoruje naszą szkołę na wielu imprezach charytatywnych, wkłada nie tylko wiele serca, ale i też pieniędzy wykłada na nie. To jest nagroda, a to gratulacje dla Państwa Stężewskich. Bardzo dziękujemy. Gratuluję. Zapraszam jeszcze dwie osoby, które prawie, prawie to świadectwo z paskiem uzyskały. Troszeczkę zabrakło, niedużo. Zapraszam Huberta Nowaka za jego dobre wyniki w nauce. Świadectwo i zaświadczenie, i nagroda. I oby ci się wiodło. I zapraszam Krzysia Świderka. Przeczytał, bo to będzie lektura w gimnazjum. A podpisy? Mówiłam, że przy odbiorze świadectwa się podpisać. <laughs> Tak przejęci tym wyróżnieniem, że zapomnieli. Proszę, tam jest wasza lista, długopis, proszę podpisać. Oskar Erdman, zapraszam. I też gratulacje, no za was się należy. Dominika Janiak. Gratulacje, jaka skupiona, zdenerwowana. Mateusz Kaduszka. Rafał Kownacki. Gratulacje. Szymon Mazurek. Agnieszka Szala. Ania Wanecka. Dawid Woźniak. Dominik Wytrwał. I Kasia Zawadzka. Mamy 4 świadectwa z paskiem. Klasa piąta liczy 8 osób, jest to najmniej liczna klasa w naszej szkole. Huberta Pancerza. Pani Wróćmy i pancerz, jeśli są, to również zapraszam. Oj, oj. Pani Wiesia z kolejną uczennicą naszej szkoły. Podwójny sukces i syn, i córka. Zapraszam Oskara Zabłockiego, panią Blankę Rybską i Zabłocką. Zapraszam Natalię Jankowską i panią Monikę Tomasza Jankowskiego. Gratuluję bardzo. I Monika, nie Monika, Natalka, przepraszam. Chodź tu, jeszcze nie wszystko. Kochani, Natalia, widzicie, jak wygląda. Jest w poczcie, w ręku trzyma świadectwo z paskiem i Rada Pedagogiczna postanowiła przyznać jej nagrodę radnych powiatu. Corocznie Rada Powiatu przyznaje nagrody uczniom, którzy osiągają szczególne wyniki w nauce, uczniom, którzy tego potrzebują i uczniom, którzy reprezentują naszą szkołę w wielu, wielu dziedzinach. Dlatego bardzo się cieszę, że mogę Ci tą nagrodę wręczyć. Jest to nagroda naprawdę ważna i zewnętrzna, to też się liczy, że uznali Ciebie nie tylko w szkole, ale także poza szkołą. Gabrysia, jedyne świadectwo dziękuję z paskiem w czwartej klasie. Serdeczne gratulacje. Proszę. Gabrysia. I dla Państwa wszystkiego dobrego, oby nam te dzieci dalej tak się rozwijały, jak się dla Was i dla rodziców, bo w klasach 1-3 świadectw z wyróżnieniem nie ma, ale wyróżnienie na apelu, na naszym uroczystym zakończeniu roku szkolnego jak najbardziej się należy i serdecznie. Zdobyła drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie. Pani powie najlepiej.
W ogólnopolskim konkursie plastycznym pod tytułem Mały Informator, gdzie prezentowała najciekawsze miejsca w Polsce i zachęcała do ich zwiedzania. I uzyskała tam drugą nagrodę, także jesteśmy bardzo dumni z Wiktorii, z jej pracy, którą wykonała. Oby tak dalej.
Także Zuza.
Gratulacje dla wszystkich.
Również w samorządzie szkolnym, uczniowie klasy szóstej, jak i z pozostałych klas. W tym momencie chcielibyśmy Wam za to podziękować. Prosimy Weronikę Stężewska, Hubert Nowak i Agnieszka Szala. Zapraszamy do dalszej pracy.
Gabrysię Gabrychowicz, Wiktorię Wytrwał, Małgorzatę Przytułę, Oliwię Polok, Martę Budkę, Huberta Pancerza, Natalię Jankowską, Zuzannę Szymczak, Huberta Nowaka oraz Weronikę Stężewską.
Mam dla Was przewodniki z naszej okolicy, jak i również liczę na wasze umysły i troszeczkę też rozrywki umysłowej na wakacje ode mnie. Pani dyrektor wręczy.
Która bezpłatne zajęcia na basenie organizuje, także cieszę się, że mi się to udało, że znaleźliśmy osobę, która zgodziła się te zajęcia prowadzić.
Życzę. Również Kasi Zawadzkiej za wysokie umiejętności siatkarskie, gdzie wielokrotnie reprezentowała nawet na ogólnopolskich zawodach siatkarskich.
Chodźcie tutaj bliżej. Weronika, chodź tu bliżej. Klasa pierwsza idzie. Klasa druga, stań tutaj. Klasa trzecia. Klasa czwarta. Klasa piąta.
Klasa szósta. No i oczywiście maluszki. Cała społeczność szkolna życzy wszystkiego dobrego panu Andrzejowi. Żegnamy. Myślę, że nie na zawsze, że będziemy ciągle w kontakcie, że będziemy prosili o mądre rady, o pomoc w organizacji imprez. To były wyrazy wdzięczności od uczniów, a teraz wyrazy wdzięczności od całej Rady Pedagogicznej, od wszystkich nauczycieli, od wszystkich pracowników tej szkoły, zarówno od pracowników obsługi, administracji, od wszystkich, od całej społeczności szkolnej wyrazy serdecznego podziękowania, wyrazy no, naszej serdeczności i żalu właściwie, bo no lato przyjdzie. Jak dzieci mogły całować, to nauczyciele też mogą.
Tego nie było w scenariuszu, tak jak pan Andrzej zauważył, ale no taka jest kolej rzeczy. Skoro jest decyzja, to musi być podziękowanie i teraz mogę płakać, nie mówię więcej.
Jest mi ogromnie miło. Jestem wzruszony, to cóż, za takie piękne słowa i kwiaty. Jedno słowo wystarczy. Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Nie chcę się rozkleić, bo jeszcze mam kilka słów do powiedzenia do klasy szóstej, dla moich podopiecznych. Oni kończą, ja też kończę, tak się składa, że nasze drogi na zakończenie dzisiejszego roku szkolnego mają bardzo dużo wspólnego. Oni są u progu swojej, można powiedzieć, drogi edukacyjnej. Ja na ostatnim etapie. No i cieszę się, że oni do celu w komplecie, ja jeszcze w jako takim zdrowiu. Mam nadzieję, że ten zegarek mi się przyda, bo on też będzie przypominał przesympatyczne grono pedagogiczne, ludzi, z którymi się spotykałem, kontaktowałem, z dyrektorami moimi, z panią Wesołowską, z panią Dybalską, z panią Dębek i z panią dyrektor Marczak. Szczególnie będzie brakowało tych wspólnych grań, które mieliśmy odtąd, piosenek wspólnych z zespołem.
Wielki znak zapytania, pełna rozterek, niepokoju. Bez odpowiedzi na takie pytania, w codziennej pracy chwila spokoju.
Stoimy w progu tej naszej drogi, tacy malutcy, tacy nieśmiali. Z cichą nadzieją, by los nie był srogi, byśmy do celu dotarli cali, otwarci, prawi, pełni miłości. Idźmy odważnie przez nasze życie, by w końcu drogi, bez wątpliwości, w lustro popatrzeć na sobie.
Że opiekowali i troszczyli się o nas, dbali o nasze bezpieczeństwo na różne sposoby. Robili wszystko, żeby szkoła była naszym drugim domem.
Szczególne podziękowania kierujemy do naszych wychowawców, bo byli z nami najbliżej, i nauczycieli, którzy pomagali nam zdobyć wiedzę, próbowali rozbudzić w nas ciekawość świata, starali się pogłębiać nasze wiadomości i umiejętności na każdym przedmiocie.
Przez te 6 lat największym celem naszych pedagogów było naprowadzenie nas na taką drogę, abyśmy wyrośli na wartościowych i uczciwych ludzi.
Naszych poczynach i zawsze rozsądnych.
Za to, że uczyliście nas patrzeć w przyszłość, nie uciekać od problemów, ale je rozwiązywać.
Za to, że uczyliście nas dostrzegać innego człowieka, jego potrzeby, jego świat. Za tolerancję. Spróbujemy zabrać do naszego bagażu wspomnień te ideały i do nich wracać, jak nasze myśli będą wracać do tych chwil wspólnej w tej szkole.
Dziękujemy również naszym kochanym rodzicom za pomoc w możliwości ukończenia szkoły. Pilnowaliście nas na każdym kroku. Chcieliście, żebyśmy mieli jak najlepsze stopnie i zachowanie. Codziennie, gdy przychodziliśmy ze szkoły do domu, pytaliście nas, jak w szkole.
Siedem lat zostawił tu życia połowę, poznawał nieznany świat i tu wbijał wiedzę do głowy. Czasem trafił się jakiś bal albo seans niedozwolony, czasem podróż najlepszy cał, częściej szare życie znudzone, ale to już było i nie wróci więcej. I choć szkołę się skończyło, to tak dziwnie dziś łomocze nasze serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach nam przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Świadectwa którekolwiek łzy zostawiali nasi wędrowie, a przed nami kolejny zryw, więc marzenia chodzą po głowie. One lecą do innych szkół i mijają nieznane twarze, ale przecież za parę lat coś znikło gdzieś za nami. Choć papierach nam przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Trzymajcie za nas kciuki.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to.
Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutki, łzy, nigdy tego nie zapomnę.
Dzieci i rodziców. Bardzo dziękujemy za wszystkie dobre chwile, za i pochwały, i nagany, za liczne rozmowy, za dobre rady. Dziękujemy, że próbował Pan wcielić i nauczyć nasze dzieci dobrych zasad, zasad, które zostają na całe życie. Serdecznie z całego serca dziękujemy.
Serdecznie dziękuję szóstej klasie, rodzicom za tą niespodziankę, za te miłe słowa. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na nowej drodze. Myślę, że będziemy się spotykać, bo przecież te 3 lata, które byliście ze mną, a wcześniej z panią Nikodem i z innymi nauczycielami, zostaną wam w pamięci i będziecie wracać do nas. Szkoła zawsze dla was czeka i wasze losy będą nam bliskie. I z uwagą będziemy śledzili, jak sobie radzicie. Bo macie czystą kartkę w gimnazjum, pamiętajcie. Trzeba ją dobrze zapisać. Od was zależy jak. Wszystkiego dobrego.
Już zostały wręczone na ręce pani dyrektor i mam nadzieję, że większości, bo jeszcze zostały nam 3 wiązanki i za chwilę się odnajdziemy. Bardzo przepraszam za zamieszanie. Też jestem zdenerwowana. Ostatnie słowa jeszcze na ręce pani dyrektor, która przez wiele lat obserwowała. Sprawiliście, że dla wielu uczniów szkoła stała się drugim domem. Jako rodzic wyrażam wdzięczność i podziw, szacunek za trud wkładany w codzienne wychowanie naszych i nauczanie naszych dzieci. Każdy z Was wykonał bowiem bardzo trudną pracę.
Której efekty widzimy codziennie w naszych domach, w słowach, w zachowaniu naszych dzieci. To właśnie wy wykonaliście zadania trudniejsze niż wasi uczniowie, bowiem przekazywanie wiedzy w dzisiejszym kolorowym świecie, pełnym mass mediów, pełnym różnych szaleństw, wymaga sił i środków skuteczniejszych niż kampanie reklamowe.
Szybko uczyliście się czytać i pisać. Wielkim przeżyciem było dla was ślubowanie klasy pierwszej i pasowanie na ucznia. Zaczęliście korzystać z biblioteki. Możliwość samodzielnego czytania otworzyła przed wami nowy, kolorowy świat.
W klasie drugiej was czekała pierwsza komunia święta oraz pierwszy egzamin. Klasa czwarta to początek kolejnego etapu edukacyjnego. Panią, która dotychczas uczyła was wszystkiego, zastąpili nauczyciele różnych przedmiotów. Byliście już jednak
Chodzili, oby nie były to takie przypadki, które wam nie zrobią krzywdy i tych doświadczeń będziecie wy zdobywać sami przecież, nie mama, nie tata, to są będą wasze doświadczenia, przemyślenia, które pozwolą wam zweryfikować później to, co zrobiliście. I już jako w innej roli, jako dojrzali, na pewno będziecie postrzegali starania nasze, że to są rozsądne i mają to naprawdę jeden cel, was dobrze wychować i
Teraz.